Jest ta różnica. Jest różnica. I teraz proszę wszystkie osoby, które mnie oglądają i widzą tą różnicę, żeby pomogli nam udowodnić, że ta różnica autentycznie jest. I ja zostanę z tą grą do końca tygodnia. Do końca programu. Słuchajcie. Ja zagram tą grę. Ja ją pociągnę do końca i my ją rozwiążemy. I ja liczę, że jest wśród was ktoś, kto mi powie tą różnicę i wtedy udowodnimy. Całej Polsce, że ta różnica w tym obrazku istnieje, tak? Uf. Dzieje się, dzieje. Słuchajcie, tak być nie powinno. Nie powinno tak się w programach na żywo, ale to tylko Wam udowadnia to, że no, taka, taka telewizja jest. Słuchajcie, udowodnijcie mi, udowodnijcie. Razem ze mną, tym niedowiarkom i tym moim szefom, którzy chcą zabrać ten, y, ten, tą grę z ekranu, że jest ta różnica, bo ta różnica jest. Tylko trzeba ją znaleźć. Jeden szczegół, który różni te dwa obrazki. Uff! Jeden szczegół, który różni te obrazki. To jest nieprawdopodobne w ogóle. Nieprawdopodobne. My znajdziemy ten szczegół. Ja jej nie zdejmę tej gry, nie zdejmę jej z ekranu, dopóki jej nie wygramy. Dopóki ktoś nie zgarnie tych pieniędzy i nie powie mi jaki jest ten szczegół. Czy ja mogę prosić, żeby ktoś wyszedł z tego studia? Przepraszam bardzo serdecznie, ale czy możecie zamknąć drzwi? Okej, okay, słuchajcie. Tu się dzieją dziwne różne rzeczy i to jest straszne, straszne jest to, że nie mogę poprowadzić tego programu w spokoju, ale okej, okay. ja zostanę czy się to komuś podoba czy nie z tą grą na tym ekranie na Waszym ekranie i udowodnimy wszystkim, że jest szczegół, bo o co teraz się gra cały czas rozchodzi? O to, że ktoś z Was zadzwonił do telewizji i powiedział, że nie ma szczegółów. Są szczegóły. Są. Jest jeden szczegół, który różni te dwa obrazki. Jest jeden Musimy tą grę rozwiązać. Musimy ją rozwiązać. Dobrze, rozwiążemy tą grę, ale jest ten szczegół. szczegół. Udowodnimy, że jest ten szczegół. Jest na pewno, tak? Czy ja mogę teraz poprowadzić cały czas... Aha, okej. Okay. Dobrze, dobrze, czyli już mam informację, że gramy tą grę, że gramy ją cały czas. Na pewno, Na nie pewno nie jest jeden szczegół. Ja skończę tą grę. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, kończymy tą grę, okej. Okay. Słuchajcie, wszyscy, którzy widzieli ten jeden szczegół, którzy znaleźli ten jeden szczegół, pomóżcie nam udowodnić, że on jest. Że nie ma co się denerwować, nie ma się coś na nas obrażać, bo ten szczegół jest na tych dwóch obrazkach. Są pozornie tylko identyczne. Jest jeden szczegół, który ich różni. Jaki jest to szczegół? Zagrajmy tę grę do końca, zagrajmy ją do końca, proszę was. Każdy, chociaż jest was pewnie niewiele osób, bo widzę, że są problemy, widzę, że myślicie, że one są identyczne. Nie są identyczne te obrazki. Jest jeden mały szczegół, który różni te obrazki. Jaki? Jaki jest to szczegół? Nie, nie, nie rozumiem. Nie, nie rozumiem słuchajcie, co się tu dzieje, bo przychodzą ludzie, krzyczą na mnie, krzyczą na was. Uff. Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Uspokójcie się, niech się wszyscy przez chwilę uspokoją, halo! Ja już nie wytrzymam, po prostu nie wytrzymam. Czy jest ktoś, kto widzi szczegół? Czy ktoś widzi szczegół na tych dwóch pozornie? Okej, oh. okej, okay, okay. trzymamy, trzymamy, słuchajcie. Nie zejdę, nie zejdę z tej anteny, dopóki mi nie powie ktoś z Was, że jest, że jest nie na szczegół. Udowodnimy Wam, okej. Okay. Co jest? Co jest? Przestańcie już, wyjdźcie stąd. Czy ktoś może wyjść z tego studia? Co się dzieje? Co się dzieje? No, uratujcie mnie. Jeden szczegół, ja go nie mogę powiedzieć. Ja go po prostu nie mogę powiedzieć. To jest. To jesteście wy, którzy musicie mi podać ten szczegół. Te obrazki są pozornie identyczne. I ja wiem, bo ja układałam tą grę, i ja wiem, że tam jest ten szczegół, który różni pozornie identyczne obrazki. Słuchajcie, ja wiem, że ja tutaj nie jestem najważniejsza. Halo, ja stoję przed kamerą i to ja, i to ja prowadzę tą grę, więc bardzo proszę o opuszczenie studia. Czy możecie? Możecie wyjść? Ja bardzo proszę, bardzo proszę o zamknięcie drzwi. Bardzo proszę o zamknięcie drzwi. Zostawcie mnie teraz na parę minut i na pewno ktoś znajdzie ten szczegół. Ja nie wiem, co się dzieje, ja nie wiem, co się dzieje, ja już na tym nie panuję, a przynajmniej się staram. I to teraz od Was i wyłącznie tylko zależy, czy ktoś z Was mi poda ten jeden szczegół. Udowodnijmy to całej Polsce, że jest ten szczegół. Udowodnijmy to całej Polsce, że jest ten szczegół. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Przecież to jest absurd, to jest jakiś straszny absurd. Czym. Ha! No, przepraszam bardzo, jestem w programie na żywo. Chcesz wejść przed kamerę? Chcesz prowadzić program? Weź tą rękę, człowieku, jesteś w programie na żywo. Czy jest tu jakaś ochrona? Czy jest... To... Kto zna ten szczegół? Kto zna ten szczegół? Niech mi go poda. Jest ten szczegół. No po prostu się przyjrzyjcie obrazkom. One są pozornie identyczne. One są pozornie identyczne. Teraz masz czas, żeby mi pomóc, żeby udowodnić całej Polsce, ty i ja wspólnie, że jest ten szczegół. Okej. Okay. Wyjdźcie, zamknijcie drzwi, proszę Was. Gdzie jest ten szczegół? Te obrazki są pozornie identyczne, one nie są takie same. One nie są takie same, chociaż. Skąd w ogóle pomysł, że one są takie same? To jest, to jest po prostu jakieś nieporozumienie. To jest nieporozumienie. Dobrze, co mam wyjść ze studia i nie skończyć tej gry? Ja już, ja już nie wiem, ja już po prostu nie wiem, ja nie mam siły, ja nie mam już siły. Dobra, 1500 złotych, nie, niech Wam będzie 1500 złotych, ale te pieniądze już nie zawierają tu żadnego w tym momencie dla mnie znaczenia. Masz 1500 złotych, jeżeli znasz odpowiedź, jeżeli jest chociaż jedna osoba, która potrafi mi powiedzieć, że jest ten jeden, jeden szczegół, to niech mi powie, niech mnie uratuje. bardzo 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 dobrze 1700 zł 1700 zł dam ci teraz 1700 zł Czy ktoś może zmienić cenę na ekranie 1700 zł dam teraz za ten jeden szczegół Oho 1700, 1700 zł 1700 zł i ja mogę dać wam ile mi się szybnie podoba bo to ja mówię przed kamerą ale nie uspokój się, nie uspokój się, ja jestem na tym ekranie i to ja wam daję pieniądze. I wam dam 1700 zł za ten jeden szczegół. I udowodnimy wszystkim niedowiarkom, że jest ten szczegół. Ale co mnie to obchodzi? Ja mogę nawet stracić tą pracę, ale wygramy tą grę i udowodnimy wszystkim, że jest ten szczegół i że dobrze wybrałam. Zobaczymy, zobaczymy zobaczymy 1700 zł za ten szczegół. Proszę bardzo. W ogóle to jest jakiś absurd. I jeżeli to jest mój ostatni program, to będzie to mój ostatni program. Ale, ale ja to rozwiążę. I nie... Nie powie, że nie ma tam szczegółu, bo tam jest szczegół, jeden szczegół.